Praca dewelopera, a praca innych menadżerów. Kiedy myślimy sobie o tym, co robi deweloper, czyli tutaj w uproszczeniu programista, może się nam wydawać, że no programista, no co, no pisze kod, nie? Siada do klawiatury, pisze kod, kod powstaje, koniec pracy. Teoretycznie tak, ale mówi się, że w takim porządnym, dojrzałym wytwarzaniu oprogramowania, jak myślicie, ile procent powinno stanowić tworzenie kodu w takim prawdziwym procesie tworzenia oprogramowania? Możecie napisać, ale od razu wam powiem. Um, mówi się, że około dwudziestu do trzydziestu procent to powinno być pisanie kodu. A cała reszta etatu dewelopera, programisty w skali dnia, tygodnia, miesiąca, roku, to powinny być rozmowy, analizy, planowanie, projektowanie, code review, czyli de facto czytanie kodu innych programistów, czyli do, do, doprowadzenie do tego, żebyśmy faktycznie robili nie dużo rzeczy, a mądrze, żebyśmy robili rzeczy. Czyli work smart, a nie hard. No więc tak, pisanie kodu oczywiście jest podstawą, natomiast to absolutnie nie jest sto procent pracy dewelopera. Poza pisaniem kodu możemy też pisać testy. To jest też forma kodu oczywiście, ale traktujemy to rozłącznie od tworzenia funkcjonalności. Także testy. Code review, czyli sytuacja, w której czytamy kod innego programisty, recenzujemy go, wytykamy błędy albo sugerujemy zmiany. Planowanie zadań oraz terminów dla projektu to jest również bardzo ważne dla programistów, żeby potrafili to robić. Wybór technologii, czyli to programiści powinni nam sugerować jako P M-om, product managerom technologię, w której co powinno być napisane, bo my jako osoby nietechniczne nie musimy sobie zdawać sprawy ze wszystkich koniecznych ograniczeń, jakie, jakie, jakie istnieją, więc to powinno być po stronie osób technicznych. Zarządzanie długiem technicznym. Tu jest trochę pół na pół, w sensie to jest też tutaj jest duża rola oczywiście P M-a w tym, natomiast to deweloper powinien przyjść do takiego P M-a i powiedzieć na przykład, że ten dług techniczny, co go mamy, to ostatnie pół roku on był taki, okej, był sobie, ale robi się coraz cięższy, robi się coraz, coraz, coraz trudniejszy i za pół roku może już być źle. To musi przyjść od dewelopera, bo na to P M nie wpadnie. P M może mieć ten dług technologiczny jakoś tam e, otagowany w swoim systemie czy w swoim jakimś e, risk logu, natomiast to deweloperzy muszą komunikować, kiedy to już faktycznie robi się nie do zniesienia. Delegacja zadań, jak najbardziej deweloperzy powinni również dzielić się zadaniami między sobą, no bo o to chodzi w pracy zespołowej, żebyście robili rzeczy razem, a nie samodzielnie i osobno. Wsparcie klimatu w zespole, no to jest rola każdego członka zespołu, niezależnie czy to jest P M, czy to jest deweloper, czy to jest tester, ale zawsze musimy pamiętać, że pracujemy w zespole i zespół jest tak dobry, jak suma jego elementów, a jeżeli jakiś element powoduje, że ten klimat, te morale nie są zbyt fajne, no to się nikomu wtedy dobrze nie pracuje. Więc każdy powinien się do tego przykładać, żeby praca w zespole była przyjemna. Dbanie o jakość kodu, czyli pisanie po prostu dobrej jakości, czyli nie tylko piszemy kod, ale potem myślimy, jak go zoptymalizować. To jest też bardzo rzecz istotna.
Tudzież rozmowy z pracownikami, no wiadomo, kto nie, nie poszedł na kawkę do kuchni i nie wrócił godzinę później, bywa tak. Chociaż mniej od kiedy pracujemy zdalnie. No ale tak, na, na, na to się składa praca takiego typowego dewelopera. A co z kolei robią menadżerowie? No, jakie mamy, jakie mamy typy menadżerów? Z takich najbardziej popularnych to oczywiście P M, czyli Project Manager. No co on tutaj robi, to już chyba raczej sobie wszyscy możemy wyobrazić, czyli zarządza budżetem, czasem, zarządza funkcjonalnościami dostaw, czyli to, jakie funkcje mają kiedy dochodzić, w jakich etapach, też klimatem i tutaj P M ma bardzo duże przełożenie na, na morale w zespole, na atmosferę. Interakcja wewnątrz zespołu z analitykami, product managerami. No P M jest taką osobą, która jest zawsze w środku komunikacji, zawsze jest w centrum i zawsze wszystkie role będą go otaczały i z każdym po trochu będzie miał kontakt, więc to jest bardzo, bardzo łatwo można wyczuć klimat i, i współpracować z różnymi osobami. Planowanie zadań, raporty, prezentacje, wiadomo, to jest też duża część pracy P M-a. B A. B A to jest z kolei skrót od Business Analityka i ta osoba zajmuje się analityk biznesowy, głównie identyfikacją wymagań, czyli w takim prawdziwym świecie, przy takich większych, dojrzalszych projektach, gdzie P M tego nie musi robić, bo jest osobna rola, to analityk biznesowy musi zrozumieć biznes klienta, czyli musi zrozumieć, jakie są potrzeby, jakie problemy chcemy rozwiązać, zidentyfikować te wymagania i potem potrafić je przetłumaczyć na język, który jest zrozumiały przez deweloperów, czyli programistów, którzy potem na podstawie tego to budują de facto. Więc identyfikowanie wymagań wśród wszystkich potrzeb biznesowych to jest bardzo ważne. Rozdzielanie tych wymagań funkcjonalnych i niefunkcjonalnych, analiza rynku rozwiązań biznesowych, formowanie wymagań w dokumentację techniczną, na podstawie której potem właśnie już inni mogą pracować, czy tworzenie B P M N-ów albo innych modeli działania systemu do opisu tego de facto, co tworzymy, bo nie zawsze słowa wystarczą. Czasami jeden ładny diagram narysowany może być wart tysiąc słów albo nawet tysiąc stron dokumentacji. To jest również element pracy analityka biznesowego. Ale to nie są wszyscy rodzaje, to nie są wszystkie rodzaje menadżerów, którzy mogą pracować z deweloperami. Mamy też product managerów. Product managerowie skupiają się głównie na, na produkcie i wszystkim, wszystkim, co go otacza. No wiadomo, że otacza go rynek, otacza go konkurencja, więc to trzeba analizować. Szukają tak zwanego product market fitu. To market fit to jest sytuacja, w której możemy metaforycznie powiedzieć, tak, produkt tak siada na rynek, że, że faktycznie jest zapotrzebowanie na wartość, którą ten produkt wytwarza i faktycznie ludzie chcą używać, ludzie chcą płacić. To jest moment, kiedy możemy powiedzieć, że mamy ten product market fit, że znaleźliśmy ten moment, w którym faktycznie nasi użytkownicy chcą używać naszego produktu.
Formowanie modelów biznesowych, czyli projektowanie tego jakby środowiska, w jakim ten produkt ma się rozwijać i warunków, o jakie walczy, w dużym, takim można powiedzieć, uproszczeniu. Jak chce zarabiać pieniądze, to jest, to się wszystko składa na model biznesowy. Kwestie ekonomiczne, strategie finansowe, szukanie inwestorów albo reklamowanie produktu, robienie jakichś fajnych prezentacji, czy to się nazywa pitchy, praca z interesariuszami, czyli pozyskiwanie feedbacku dla produktu. To są wszystko bardzo ważne elementy pracy product managera. No i na koniec czwarta z takich najbardziej popularnych ról menedżerskich zorientowanych wokół deweloperów to są właśnie salesi, czyli osoby zajmujące się, zajmujące się sprzedażą. Takie osoby prowadzą klienta od potencjalnego klienta do de facto klienta uzyskanego, czyli do tego, do, do sprzedaży, do momentu, kiedy mamy deala. E, oni mają zadanie znalezienia takiej potrzeby podstawowej, czyli tej potrzeby, z której wynikają wszystkie dalsze działania. Oni nie będą rozpisywali backlogu, oni nie będą identyfikowali wymagań, oni muszą zrozumieć, jaki problem klient chce rozwiązać i przekonać go, że zasoby, które mają ci salesi, mogą do tego służyć. I komunikować się z zespołem na etapie przedsprzedaży, to jest bardzo ważne, bo jeżeli tego nie ma, to tak naprawdę bardzo łatwo takiemu salesowi obiecać gruszki na wierzbie i potem to zespół deweloperski będzie miał mega wyzwanie, czasami wręcz misję niemożliwą, żeby zaspokoić te oczekiwania, które wytworzył taki sales, obiecując rzeczy niestworzone. Więc nie mając tego kontaktu naprawdę będzie ciężko.